Do Panu
Amen. Chwała Bogu. 10 minut to bardzo mało, ale postaram się, tak, postaram się to wszystko umieścić w tym pakiecie 10-minutowym.
Ode mnie kazał.
Chciałbym powiedzieć o Bożej miłości. Czy na Bożą miłość można sobie zasłużyć, czy nie? I o co chodzi z tą miłością? Bóg jest miłością i stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo. I Bóg chce, żeby człowiek też kochał. I człowiek też potrzebuje być kochanym i kochać. Taki człowiek jest, obojętnie czy on jest pijak, czy ma lat 70, 20 czy 18. Człowiek jest stworzony do tego, żeby kochać, dawać miłość i brać miłość. Jeżeli tego nie ma, to jest tragedia w życiu człowieka. I może sobie ktoś myśleć, czy Bóg może kochać takiego grzesznika jak ja. Ja nie zasłużyłem sobie na Bożą miłość. Otóż chcę wam powiedzieć, że na Bożą miłość nie może sobie nikt zasłużyć.
Tak jest.
Nie ma czegoś takiego i takiej osoby, która by sobie na Bożą miłość zasłużyła. I na pewno ty sobie na to nie zasłużysz. Możesz ją przyjąć darmo z łaski, albo nie będziesz miał nic. Jeżeli będziesz myślał, że na Bożą miłość muszę sobie zasłużyć, muszę sobie poprawić swoje życie, stosunki rodzinne i tak dalej, dopiero przyjdę do Boga, to się rozminiesz z Bogiem. Rozminiesz się. Bożą łaskę, o której tutaj śpiewaliśmy, przyjmujemy darmo albo ją odrzucamy. Całkowicie. Musimy o tym pamiętać. Chcę przeczytać krótko ze słowa z listu do Koryntian. Albowiem mowa o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy giną, natomiast dla nas, którzy dostępujemy zbawienia, jest mocą Bożą. My zwiastujemy Chrystusa ukrzyżowanego, dla Żydów wprawdzie zgorszenia, dla pogan głupstwo, natomiast dla powołanych i Żydów i Greków zwiastujemy Chrystusa, który jest mocą Bożą i mądrością Bożą. Tak naprawdę do życia i pobożności my nic nie potrzebujemy poza Chrystusem. Nic. Wiecie dlaczego? Bo resztę masz wszystko darmo w pakiecie. Wszystko masz już. Jeżeli masz Chrystusa, masz moc, masz mądrość, masz wszystko, co ci potrzebne do życia i do pobożności. A my się chcemy skupić na tych gadżetach. Chcę mieć pracę, dom, chcę nie pić, nie palić, a później tam może Chrystus. To jest pomyłka. Nie tędy droga. Jeżeli masz Chrystusa, masz wszystko. I masz to z darmo, z łaski.
Może sobie pomyśleć, żeby Bóg mnie kochał, muszę chodzić do kościoła, muszę czytać Biblię. To nieprawda. Bóg cię kocha bez tego, nawet jak nie chodzisz do kościoła, nawet jak nie czytasz Biblii. Bóg cię tak bardzo kocha, że nawet pojęcia nie masz. Ale będziesz głupcem, jeżeli nie będziesz chodził do kościoła, nie będziesz czytał tej Biblii, bo nie będziesz wiedział, jak bardzo cię Bóg kocha. I będziesz niewolnikiem zamiast dzieckiem Bożym. Dlatego tak bardzo ważne jest, żebyś odkrył, kim jesteś w Jezusie Chrystusie. Słyszeliśmy piękną pieśń. Weź mnie i nieś. Marzymy o tym. A Chrystus mówi, synu, córko, weź i żyj tym. Bóg już dzisiaj cię bierze i chce cię nieść ciebie przez życie. A ty nie wierzysz w to. Chrześcijaństwo to jest samo życie. To nie są przepisy, regułki, zasady. To jest coś pięknego, coś wspaniałego. Jeżeli kiedykolwiek zachwycisz się Panem, będziesz się Nim tak rozkoszował, że nic więcej nie będziesz chciał. A wszystko będziesz miał. Ale nie będziesz zwracał na te gadżety uwagi w ogóle. Dlatego, że się nauczysz rozkoszować Panem. Szukaj najpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne ci będzie dodane. Wszystko inne ci będzie dodane. Masz to w pakiecie. A my patrzymy na ten pakiecik, a nie patrzymy na tego Jezusa. Zamiast Mu podziękować, Panie, ja Cię wielbię, ja Ci dziękuję za te wielkie zbawienie, którym mnie obdarzyłeś. Nie czytasz Biblii, dlatego twoje życie jest w ruinie. Dlatego twoja rodzina jest w ruinie. Dlatego, że ta księga nie jest zwykłą księgą. Nie jest zwykłą książką z księgarni kupioną. W Ewangelii Jana jest napisane, na początku było Słowo, a Słowo było Boga, a Bogiem było Słowo. Potrzebujesz słowa z nieba? Masz tu! Masz tu! Nie musisz chodzić po prorokach. Nie musisz. Oczywiście nie ma nic złego, że pójdziesz. Ale tu jest najważniejsze dla ciebie słowo od Boga. I wtedy będziesz wiedział, jak żyć. Nie będziesz się niczego bał. Nie będziesz się bał kryzysu, podwyżek, że ktoś cię zwolni, nie zwolni, że ci kontrahent odejdzie. Niczego się nie będziesz bał. Bo odkryjesz w liście do Hebrajczyków. Jeżeli Pan jest ze mną, któż przeciwko mnie? Co może mi uczynić człowiek? Jak Bóg jest ze mną?
Wiecie, kiedyś taki mój brat w Chrystusie przechodził ciężkie chwile w swoim życiu. Żona wyjechała do Brazylii, on nie miał co jeść, otworzył lodówkę, patrzy, pusto w tej lodówce. Zamknął tą lodówkę, mówi: Boże, ja jestem Twoim dzieckiem, ja nie mam co jeść. I wiecie, co się wydarzyło? Ja do niego w tym momencie zadzwoniłem i mówię: Rafał, idziemy na obiad. Pierwsze moje słowa takie były. On się nie modlił: Boże, daj mi jeść. Tylko powiedział: Boże, ja jestem Twoim dzieckiem, ja nie mam co jeść. I Bóg już odpowiedział na tę modlitwę, tak jak odpowiedział Danielowi. Ale musisz nauczyć się chodzić z Bogiem. Wiecie, jak często nasze zbawienie wygląda? Jak 360 stopni. Wróciliśmy do punktu wyjścia. Wychodziliśmy tutaj, dostąpiliśmy zbawienia i z powrotem zawracamy do tego, co było. Dlaczego? Dlatego, że nie znasz, jaki plan Bóg ma dla twego życia. Nie znasz tej księgi. Wracasz do wymiocin. Jesteś jak ta świnka umyta, która wraca do błota. Nie możesz tak robić, bo Bóg nie chce tego. Dlatego ważne jest, żebyś chodził do jakiegoś kościoła, czytał Biblię i zaczął normalnie żyć. Tak jak tu pastor powiedział, ty już nie musisz pić, ty już nie musisz palić. A diabeł i świat ci mówi, że musisz to robić. A ty nie musisz, dlatego że Jezus cię wyzwolił. A ty mówisz: Panie, ratuj mnie. Już tu zawołałeś, już jesteś narodzony na nowo. I naucz się żyć jako nowe stworzenie. I wtedy będziesz błogosławiony dla swojego domu, będziesz miły dla ludzi i dla wszystkich. Będziesz miłą wonnością dla Boga. Ale ty nie umiesz żyć i wracać do starego sposobu życia. Tak nie może być. Ta księga musi być non-stop z tobą. Dlatego, że Bóg jest z tobą. I wtedy zobaczysz, jak twoje życie będzie wyglądać. Będziesz miał wspaniałe, piękne życie. Wspaniałe, piękne życie będziesz miał. Nie chodzi o to, że będziesz od razu milionerem. Możesz być, ale będziesz miał wspaniałe, piękne życie. Ja ci to gwarantuję. Moje życie kiedyś było totalną ruiną. Przeszedłem od małoletniego przestępcy do recydywisty. Jedna wielka tragedia była w moim życiu. Dzisiaj moje dzieci wszystkie studia pokończyły. Wszystkie.
Ja jestem błogosławiony i mój dom jest błogosławiony. Ale wiecie dlaczego? Dlatego, że Chrystusa przyniosłem do domu. I dzisiaj tak samo możesz przynieść Chrystusa do swojego domu. I dziękować. Boże, ja Ci dziękuję, że złamałeś przekleństwo nad moim domem, nad moją rodziną, nade mną. I to jest wiara. I zaczynasz żyć innym życiem. I patrzysz, że rzeczy, które były dla ciebie niemożliwe, stają się możliwe. Dlaczego? Bo kiedy jesteś słaby, wtedy jesteś silny. Ale silny jesteś Jezusem Chrystusem, nie swoją mocą. Swoją mocą nic nie mogłeś zrobić do tej pory i nic nie zrobisz dalej. I nie staraj się nawet. Ale masz potężną moc. Masz Jezusa Chrystusa w sobie. Odkryj to i zacznij żyć na nowo. Nie bój się, jak ktoś cię straszy. Nie lękaj się. Kiedyś wam opowiem taką historyjkę. Mam jeszcze minutkę?
Pół minuty.
Pół minuty. Dobrze, już kończę, już będę kończył. Pewien kontrahent mnie straszył, że zerwie ze mną umowę, koniec współpracy. I ja mówię, proszę bardzo. Jeżeli pan sobie tak życzy, możemy zakończyć współpracę. Bo nie chciałem coś zrobić, co nie było zgodne z moim sumieniem. Ale później, na drugi dzień, ten sam kontrahent zadzwonił do mnie i przyszedł i przeprosił mnie. I mówi, przepraszam pana, będziemy dalej współpracowali. Dlaczego, wiecie? Dlatego, że ja się nie wystraszyłem. A jak człowiek się boi, to ulega diabłu. A ty się nie bój, bo Bóg jest z tobą. Amen.
Amen. Powstańmy, kochani. Zapraszam cię.